Witam Cię w drugiej lekcji tygodnia 15 na kursie Listen and Speak English na poziomie A1. Kontynuujemy omawianie tematu, jakim jest konstrukcja there is, there are, konstrukcja jest, są, ponieważ tak naprawdę jest to jedna konstrukcja, ale dwie odmiany tej samej konstrukcji. Myślę, że z poprzedniej lekcji już doskonale wiemy, jak w jakich sytuacjach używać tej konstrukcji. Natomiast dzisiaj przeczenia oraz pytania przybudowane przy pomocy właśnie konstrukcji there is, there are. Zaczniemy jak zwykle od omówienia nowych słówek i poćwiczymy wszystko z części sentences. Zapraszam. W dzisiejszej części vocabulary 10 nowych słówek. Jak zwykle zaczynamy od rzeczowników. Pierwszy z nich to milk. Milk, czyli mleko i tutaj oczywiście jest to niepoliczalny rzeczownik, jak większość płynów, czyli tu napisałem dwie literki, uncountable, niepoliczalny, więc bez przedimka nieokreślonego. Milk, mleko, krowie mleko, cow's milk i mleko bez tłuszczu, odtłuszczone, to fat-free milk. Takie przykłady. Kolejny rzeczownik, process. Process, w pisowni dwie te literki s na końcu, process. Proces oczywiście, ale nie w znaczeniu procesu sądowego, ponieważ inne słowa byłyby na określenie sprawy sądowej czy procesu. Proces jako metoda na przykład wytwarzania czegoś w ten sposób, tak? Czynności, które następują po sobie i kończą się na przykład wytworzeniem czegoś, czyli proces jakiś, tak? Proces na przykład produkcji, a process. Kolejny rzeczownik education, w ten sposób to zapisałem, education, czyli edukacja, czyli w języku polskim mamy bardzo podobnie edukacja, czyli education jest to też niepoliczalny rzeczownik, także tłumaczony jako używany w kontekście wykształcenie bądź szkolnictwo także w ten sposób, tak? Education, wykształcenie to w CV byśmy wpisywali sobie taka sekcja education, gdzie jest lista ukończonych na przykład szkół czy jakichś kursów, education, wykształcenie. Dalej mamy wiek, to age, age w ten sposób, czyli liczba w dwóch kontekstach, wiek jako liczba lat Liczba lat, czyli na przykład w wieku lat 12, at the age of 12 byśmy powiedzieli. Czyli w ten sposób liczba lat, czyli wiek, będzie to niepoliczalny rzeczownik. Natomiast wiek historyczny, age, na przykład wieki średnie, powiemy Middle Ages, byłaby liczba mnoga i tu już w tym znaczeniu, w tym kontekście jako wiek historyczny, wiek tam XXI, przez ileś wieków coś tam trwało, no to w kontekście policzalny wtedy będzie ten rzeczownik i można policzyć te wieki wtedy i liczbę mnogą jego utworzyć. Dalej spędzać czas to to spend, spędzać ogólnie czas, tak, to użyjemy czasownika to spend. To spend i powiemy wtedy to spend time. Ale także możemy to połączyć z pieniędzmi i wtedy będzie to znaczyło wydawać pieniądze, czyli to spend money, czyli to spend, wydawać na przykład pieniądze, bądź spędzać czas, spędzać urlop, spędzać weekend i tak dalej. Dalej rosnąć, hodować, uprawiać to to grow, to grow. Czyli jeżeli powiemy hodować w sensie uprawiać pomidory, to grow tomatoes, w ten sposób powiemy. Natomiast także mówimy to grow, jeżeli coś rośnie, tak? No, możemy powiedzieć, że dzieci rosną szybko, tak? Grow. Też użyjemy wtedy w znaczeniu rosnąć. Dalej rzeczownik to add, to add to dodawać, dokładać w ten sposób. I na przykład często w przepisach jakichś takich na potrawy kucharskich możemy spotkać to słowo add, czyli dodać na przykład soli, to add salt. Następne słówko likely, likely, w ten sposób czytane, będzie to w języku polskim prawdopodobne. Prawdopodobne. I dałem tu przykład zdania. To jest prawdopodobne, że on zda ten egzamin. It's likely that he will pass the exam. Czyli tutaj to słówko likely. Kolejne słowo, dosyć trudno może być na początku je wymawiać. Także proszę zwrócić uwagę na pisownię. Wymawiamy available, available w ten sposób, available, mówiąc szybko, dostępny, dostępny w ten sposób, czyli użyjemy na przykład, gdy mówimy, że bilety są dostępne, tickets are available w ten sposób, tak? Available. Dostępne zwykle używamy, gdy coś jest właśnie dostępne do kupienia, czy jest w sprzedaży, w ten sposób można to kupić. I ostatnie słówko, od, tłumaczymy to jako od, słówko since. Since.
Używalibyśmy tego, gdybyśmy chcieli powiedzieć od jakiegoś momentu, od jakiegoś dnia, od jakiejś daty, od wydarzenia coś jest, tak? Na przykład od dnia since Monday, tak? Od poniedziałku powiedzielibyśmy, tak? Od wydarzenia na przykład od czasu, gdy się pobrali na przykład, albo od czasu, od tego, jak przyjechałeś, od czasu, gdy wróciłeś, wróciłaś i tak dalej. Since, tak? W ten sposób. I tu dałem taki przykład since when, czyli od kiedy. Też można takie zdanie utworzyć, takie pytanie since when, od kiedy? Od poniedziałku, since Monday. There is, there are. Questions and negatives. Konstrukcja jest, są, pytania oraz przeczenia. Zacznijmy od pytań. Pytania z konstrukcją there is bądź there are tworzymy tak jak z czasownikiem być, czyli przez inwersję, czyli odwrócenie kolejności, zmianę kolejności. Zobaczmy. Najpierw przykład dla liczby pojedynczej rzeczownika policzalnego. Takim rzeczownikiem policzalnym jest jabłko na przykład, wyraz apple i liczba pojedyncza, czyli an apple. No i najpierw zdanie twierdzące. Na stole jest jabłko, tak? There is an apple on the table. W ten sposób musimy tutaj użyć tej konstrukcji there is, zacząć zdanie w ten sposób, żeby gdy mówimy, gdzie coś się znajduje, gdzie coś jest położone w ten sposób, gdzie podajemy lokalizację czegoś, gdzie coś jest, więc wszystko się zgadza. There is an apple on the table. Teraz, żeby zapytać, czy na stole jest jabłko, no to teraz inwersja, czyli to idzie przed to there, czyli tutaj jest miejsce tej cząstki to be. No i is there an apple on the table? W ten sposób to pytanie zaczniemy. Is there an apple on the table? Czyli w ten sposób byśmy skonstruowali pytanie. Teraz przykład rzeczownika policzalnego także, ale liczba mnoga. No i tutaj ten sam rzeczownik, czyli jabłko i tutaj liczba mnoga rzeczownika policzalnego apples, jabłka. Więc zdanie przykładowe twierdzące, na stole są jabłka. No i też mówimy, gdzie coś jest, więc there are, jeżeli tych obiektów jest więcej, there are apples on the table. Na stole są jabłka. Żeby zadać pytanie, ta cząstka to be wędruje nam przed there, czyli are there apples on the table? W ten sposób będzie wyglądało pytanie. Are there apples on the table? Czy na stole są jabłka? Czyli rzeczowniki, tutaj przykład rzeczownika policzalnego. Liczba pojedyncza, liczba mnoga, jabłka. Teraz w pytaniach z rzeczownikami w liczbie mnogiej zazwyczaj dodajemy słówko any, czyli jakieś.
Jakieś, czyli liczba mnoga. Shops, sklepy, documents, dokumenty. Czyli gdy zapytamy o jakiś rzeczownik w liczbie mnogiej, czy są tu w pobliżu jakieś sklepy, to zwykle dodamy to słówko any shops, jakieś sklepy, tak? Are there any shops near here, czyli w pobliżu, byśmy powiedzieli near here. Are there any shops near here, czy w pobliżu tu są jakieś sklepy? Zwykle to jest dodane w takim pytaniu właśnie, tak? Czy są jakieś, tak? A na przykład, czy są jakieś dokumenty na biurku? Are there any documents on the desk? I tu mamy to słówko any. Oczywiście można by było bez tego any zadać pytanie, czyli ominąć to. Are there documents on the desk? Czy są dokumenty na biurku? Tak? Natomiast zwykle takie pytania są budowane z tym jakieś, tak? Are there any documents on the desk? Czy na biurku są jakieś dokumenty? Czy w pobliżu są jakieś sklepy i tak dalej? Podobnie w pytaniach z rzeczownikami niepoliczalnymi, czyli przykładem takiego rzeczownika jest mleko, czyli milk. Tutaj mamy także przykład rzeczownika niepoliczalnego money. I tutaj pamiętamy, że rzeczowniki niepoliczalne, takim jak mleko czy pieniądze, money, tak jak czas, zachowują się gramatycznie jak liczba pojedyncza, czyli do nich musimy zapytać is there, czy jest mleko, tu jest łatwo, czy jest jakieś mleko w lodówce, is there any milk in the fridge, czy jest jakieś mleko. Odnośnie pieniędzy już jest nam trudniej, bo my w języku polskim mówimy, czy są, tak jakby liczbę mnogą mówimy, czy są jakieś pieniądze w portfelu, natomiast w języku angielskim pieniądze zachowują się, są jak liczba pojedyncza, więc byśmy tutaj w nawiasie dałem jest, czyli is there any money in the wallet, tak, a nie are there. Is there, ponieważ money jest rzeczownikiem niepoliczalnym, tak samo jak mleko, więc tak samo się zachowa. Is there any milk? Is there any money? W ten sam sposób zbudujemy pytanie. Is there any money in the wallet? Czy są jakieś pieniądze w portfelu? W ten sposób any, jakieś. Gdy dodajemy zaimek pytajny how many, how many, czyli jak wiele, zdanie pytające będzie wyglądało w ten sposób. Zobaczmy, how many students na przykład, jak wielu studentów, jak wielu uczniów jest w klasie. How many students are there in the class? W ten sposób takie troszeczkę trudniejsze pytanie.
No i tutaj jeszcze mamy punkt drugi, jeszcze jedną taką rzecz sobie omówimy, przeczenia. Przeczenia z konstrukcją there is, there are tworzymy na dwa sposoby. Pierwszy sposób, używając isn't, to już znamy, oraz aren't dla liczby mnogiej. Oczywiście znamy to, czasownik to be, tworzyliśmy przeczenia isn't albo aren't. Czyli w ten sposób powiemy there isn't, powiemy do liczby pojedynczej, albo there aren't do liczby mnogiej. Zobaczmy. Nie ma żadnej wody w domu, tak? There isn't any water in the house. Tutaj powiedziałem dla liczby pojedynczej, ale water zachowuje się jak liczba pojedyncza, ponieważ jest to rzeczownik niepoliczalny. There isn't any water in the house. Liczba mnoga cookies, czyli ciasteczka. Nie ma żadnych ciasteczek w pudełku. Przeczenie. There aren't, bo liczba mnoga, any cookies in the box. There aren't any cookies in the box. Czyli to byłby pierwszy sposób. There isn't, there aren't. Przeczenie. Drugi sposób to używając twierdzenia, czyli szyku twierdzącego. Nie będzie tutaj słówka not, tej cząstki przeczącej, tylko będzie to szyk twierdzenia, czyli there is albo there are, ze słówkiem no w znaczeniu żaden, żadne, żadna, tak? No. I zobaczmy, jak to zdanie będzie wyglądało. Nie ma żadnego soku w butelce, czyli there is no juice in the bottle. Czyli nie mamy tu there isn't, nie powiemy, tylko szyk twierdzenia. There is no juice. Czyli tak jakby jest żaden sok w butelce, czyli tłumaczymy na polski, nie ma żadnego soku w butelce. There is no juice in the bottle w ten sposób. Albo w przypadku rzeczownika liczby mnogiej, czyli cars, samochody, nie ma żadnych samochodów na parkingu. Rozpoczynamy od twierdzenia there are, czyli tak jakby są. There are cars, powiedzielibyśmy są samochody, a jakbyśmy powiedzieli nie ma samochodów, there are no cars on the parking lot, w ten sposób. Oczywiście można używać na dwa sposoby. Tego pierwszego sposobu, there isn't, there aren't, albo tego drugiego, there is no, there are no. Oba sposoby możesz spotkać, obu możesz używać. Ja uważam, że ten drugi sposób jest prostszy, łatwiejszy, chociaż tak jak mówię, można używać ich obu i oba możesz spotkać. Powtórz kolejno najpierw 10 słówek, a następnie 15 zdań. Pierwsze. Mleko. Milk. Milk. Mleko. Proces. Metoda. A process. A process. Proces.
Edukacja, wykształcenie, szkolnictwo. Education. Education, wykształcenie. Wiek. Age. Age, wiek. Spędzać czas bądź wydawać, na przykład pieniądze. To spend. To spend. Wydawać. Rosnąć, hodować, uprawiać. To grow. To grow. Rosnąć. Dodawać, dokładać. To add. To add. Dodać. Prawdopodobne. Likely. Likely. Prawdopodobne. Dostępny. Available. Available. Dostępny. Od. Od momentu, od dnia, od wydarzenia. Since. Since. Od. Teraz zdania. Czy na stole jest jabłko? Is there an apple on the table? Is there an apple on the table? Czy na stole jest jabłko? Czy tu w pobliżu są jakieś sklepy? Are there any shops near here? Are there any shops near here? Czy tu w pobliżu są jakieś sklepy? Nie ma żadnych ciastek w pudełku. There are no cookies in the box. There are no cookies in the box. Nie ma żadnych ciastek w pudełku. Szymon lubi spędzać czas z rodziną. Simon likes to spend time with his family. Simon likes to spend time with his family. Szymon lubi spędzać czas z rodziną. Nie ma żadnej wody w domu. There's no water in the house. There's no water in the house. Nie ma żadnej wody w domu. Jest coś do zrobienia na podwórku. There's something to do in the yard. There's something to do in the yard. Jest coś do zrobienia na podwórku. Czy są jakieś dokumenty na biurku? Are there any documents on the desk? Are there any documents on the desk? Czy są jakieś dokumenty na biurku?
Nie ma żadnych samochodów na parkingu. There are no cars on the parking lot. There are no cars on the parking lot. Nie ma żadnych samochodów na parkingu. To długi i złożony proces. It's a long and complex process. It's a long and complex process. To długi i złożony proces. Ilu uczniów jest w twojej klasie? How many students are there in your class? How many students are there in your class? Ilu uczniów jest w twojej klasie? Czy są jakieś pieniądze w portfelu? Is there any money in the wallet? Is there any money in the wallet? Czy są jakieś pieniądze w portfelu? Wszyscy rodzice chcą dobrej edukacji dla swoich dzieci. All parents want good education for their children. All parents want good education for their children. Wszyscy rodzice chcą dobrej edukacji dla swoich dzieci. Czy jest jakieś mleko w lodówce? Is there any milk in the fridge? Is there any milk in the fridge? Czy jest jakieś mleko w lodówce? Nie ma żadnego soku w butelce. There's no juice in the bottle. There's no juice in the bottle. Nie ma żadnego soku w butelce. Edward jest w tym samym wieku co ja. Edward is the same age as me. Edward is the same age as me. Edward jest w tym samym wieku co ja. Nasza lekcja dobiega końca i w tym miejscu jak zwykle zachęcam do tego, by sięgnąć do podręcznika i utrwalić sobie wiadomości poprzez zrobienie zadania domowego. Właściwy sposób zapisu zdań oraz słówek jak zwykle stronę wcześniej. Zachęcam, by poćwiczyć sobie budowanie pytań oraz przeczeń przy udziale konstrukcji there is, there are. Do zobaczenia w kolejnej lekcji.